Wymiana oleju w skrzyni automatycznej Z F sześć H P dwadzieścia osiem. Mamy taki cały zestaw, w którym jest miska zintegrowana z filtrem oleju oraz siedem litrów oleju do właśnie tego Z F, do tej skrzyni oraz śruby, którymi przykręcamy miskę i korek wlewowy, nowy korek wlewowy. Potrzebujemy jeszcze do tego jakiś, jakąś strzykawkę, żebyśmy mogli sobie tam wlewać ten olej. No i najważniejsze procedury, jak i wariantowanie, bo też musimy się dowiedzieć, jaki wariant wykorzystać w tej całej, w całej procedurze wymiany oleju. Ja tutaj wykorzystam e, przekładnię taką, jaką mam, czyli sześć H P dwadzieścia osiem. E, tutaj to będzie, mamy X, już pokażę tutaj na wariancie B, więc będziemy całą procedurę e, będziemy całą procedurę jechali, że tak powiem, z wariantem B. On tutaj się zaczyna gdzieś niżej. Zaraz znajdę, to pokażę. O, tutaj cała procedura z wariantem B. Jeśli mamy wariant skrzyni A, jedziemy tutaj tą procedurą, jeśli B, to tą, C, jeśli tą. My będziemy jechać tą. Cała procedura musi być wykonana tak, jak tutaj producent nakazał, żeby wszystko było cały czas tutaj jedziemy procedurą B. Wracając, musimy ją wykonać bardzo dokładnie, żeby skrzynia była dobrze zserwisowana. Tutaj mamy, w jakiej kolejności przekręcamy śruby. Wracając, ja tutaj mam tworzywo sztuczne, więc będę przykręcał śrubę z dziesięcioma, z siłą dziesięć, dziesięciu niutonometrów, sześć H P dwadzieścia osiem. Jak wyglądają śruby, tutaj ta, ta spustowa i tutaj ta wlewowa, jakie są wymiary. No i tutaj jeszcze dla osób, które będą, będą korzystać z okazji i spróbują ściągnąć mechatronikę w celu uszczelnienia, wyciągnięcia tych takich gumek. Wszystko pokażę w dalszej części filmiku. Kolejność śrub, wykręcania, jak i przykręcania taka sama i oczywiście jaka siła przykręcenia tych wszystkich śrub. Jeszcze muszę dodać, że są dwie wersje mechatroniki. W jednej wersji jest trzynaście śrub, w drugiej dziesięć.
Otwierając na początku zawartość całego zestawu, tutaj ta śruba jest tylko i wyłącznie do odkręcania. Jeśli ją odkręcicie, na przykład dajmy na to teraz i, i będziecie chcieli taką miskę założyć, będzie Wam tutaj ciekło. Tutaj są magnesy, które w razie czego zbierają ten cały te, te opiłki. No i tutaj mamy dostęp do filtra. Nie chcę tego na razie ściągać. Potem będę musiał i tak założyć, bo jeszcze dużo przede mną, żeby to wszystko zrobić. Uszczelka i tutaj też jest zintegrowany filtr. Dalej mamy siedem litrów w zestawie, ale ja proponuję dokupić sobie chociaż jeszcze ten litr, żeby był w zapasie. Tak wydaje, wydaje mi się, że i tak yy, będę, może będę musiał jeszcze dokupić jeden litr, żeby mieć dziewięć. Tutaj jeszcze w zestawie dostajemy yy, tutaj yy, no, ten taki plastik, tą plastikową yy, membrankę z uszczelką yy, do mechatroniki. Wszystko pokażę, jak tutaj to się robi. Zestaw śrub. I tutaj oczywiście mamy śrubę spustową. No i więcej tutaj nic ciekawego nie ma.
Zaczynamy całą procedurę od odkręcenia tutaj tego korka wlewowego. Następnie przechodzimy do odkręcenia korka spustowego i spuszczamy cały olej. Pamiętajcie też, że jeśli robicie to w domowych warunkach, trzeba postawić auto na kobyłkach albo na podnośniku, jeśli macie, no to bez problemu wtedy postawicie go równo, ale na kobyłkach musicie go postawić równo, żeby ten olej w misce, jak będziecie go uzupełniać, uzupełnił się do właściwego stanu. Wydechu nie musicie ściągać, ja tutaj sobie wydech cały ściągnąłem, żeby łatwiej mi się nagrywało. Są dwie możliwości, żeby tutaj wymienić ten olej. Albo robicie to w taki sposób, że wjeżdżacie na kanał, czy tam podnośnik kobyłki, jak kto woli, jak kto ma, jakie ma możliwości. Silnik, w zasadzie skrzynia jest ciepła, spuszczacie ten olej, odczekać, musicie wtedy odczekać chwilę i wlać ten olej, żeby skrzynia po prostu nie była gorąca. Druga opcja jest taka, ja wybrałem tą dłuższą, czyli auto sobie troszeczkę już sta- stoi na kobyłkach, wszystko teraz ładnie zleciało z skrzyni. Wydaje mi się, że to w ten sposób więcej oleju wyle-, no, wyleci.
na dół i będziemy mogli wy-, wymienić większą ilość oleju. Że tak samo po odkręceniu miski zostawię auto na dwadzieścia cztery godziny, żeby to wszystko sobie obciekło. Tak samo jeszcze zdejmę mechatronikę, bo nad mechatroniką też jest bardzo dużo oleju. Kręcając tą śrubę, pamiętajcie, że może Wam troszeczkę oleju wylecieć. Śruba została właśnie odkręcona, poluźniona. Teraz sobie ją odkręcam. Od razu po odkręceniu tutaj tej śruby czuć zapach oleju przekładniowego. Na szczęście ten akurat nie śmierdzi. O, właśnie jak widać. Kurwa, troszeczkę się wylało i to nie tam, gdzie powinno, ale okej. Niech będzie. Ten olej nie jest jakiś taki, jak widać, on był wymieniany dwadzieścia tysięcy temu, ale jeszcze ściągnę mechatronikę i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Miska się prawie zapełniła tutaj olejem, więc jest dosyć dużo tego <laughs> oleju. Od razu wykorzystam ten moment i odkręcę tutaj śrubę zlewową od miski i zobaczymy, ile jeszcze wleci. No i dobra, i tutaj teraz sobie zlatuję olej z, tej, z tego korka spustowego. Zaraz zabieram się za odkręcenie miski i w zasadzie zostawiam auto na dwadzieścia cztery godziny. Niech wszystko ścieknie yy, i żeby jak najwięcej oleju potem wlać, świeżego, nowego i cieszyć się dalszą, dalszym użytkowaniem skrzyni, w zasadzie pojazdu. Śruby odkręcone. Zostawiłem tylko sobie tutaj na skrajnych śruby. I jeszcze, jeszcze tutaj dwie. Zróbcie sobie tak, poluźnijcie tutaj te dwie maksymalnie, tak żeby się jeszcze trzymały, ale żeby opadła troszeczkę miska z tej strony w dół i wtedy spowoduje to właśnie zejście jeszcze tego, tej miski niżej i zleci Wam jeszcze więcej tego oleju przed ściągnięciem miski, żeby odkręcić tutaj te śrubki T czterdzieści. Także zaraz odkręcam te cztery śrubki od miski i ukazuje nam się mechatronika. Tak wygląda mechatronika po zdjęciu miski. To jeszcze wszystko sobie okapuję. Także teraz zastanawiam się, czy w ogóle to ściągać. Tutaj niby olej jest przepiękny. Nie ma problemu <clears throat> żadnego. Patrząc tutaj Na to wszystko uważam, że skrzynia jest w bardzo dobrym stanie. Tak samo przy zlewaniu oleju nie było czuć żadnego spalenia, więc myślę, że skrzynia jeszcze długo pojeździ. Wydaje mi się, że ze skrzyni zleciało około ośmiu litrów, więc y, chyba będę miał na styk. Tak mi się wydaje, bo miska tutaj cała ma dziesięć litrów, więc no jakieś, jakieś osiem, tak mi się wydaje, tutaj będzie. Jesteśmy na etapie ściągania mechatroniki. Na początku musimy wypiąć tutaj ten plastik, wystarczy go pociągnąć w dół i następnie, mam nadzieję, że tutaj to będzie widać, musimy odkręcić tutaj to yy, przez tutaj taki cypelek, który staram się Wam pokazać. O, on jest tutaj i to odkręcamy normalnie i to ta cała kostka się wysuwa i możemy dalej przejść do yy, <clears throat> w zasadzie wyciągnięcia. Musimy wyciągnąć tutaj tą łapę skrzyni, tą całą łapę. Yy, żeby to zrobić, musimy odkręcić na początku tutaj dwie śruby. Tu dwie śruby i poluzować tutaj te dwie, yy, żeby podnieść skrzynię. <clears throat> Podnosimy skrzynię i spróbujemy, próbując podnieść skrzynię, będziemy musieli też odkręcić tutaj te całe, no w zasadzie wszystko to, co trzyma skrzynię, i będziemy musieli ją oprzeć na tym tutaj w zasadzie na tej płaszczyźnie. Innej opcji tutaj nie widzę. Zrobię to na jakimś drewienku, tak żeby opierało się o drewno, może jeszcze jakąś szmatkę, żeby tutaj nie było żadnych zniekształceń. Innej opcji ściągnięcia mechatroniki nie widzę, bo tutaj największy problem stwarza ta, ten plastik, który jest tutaj. Musimy go wyciągnąć. Zaraz to jakoś poświecę. O, ten plastik będzie trzeba wyciągnąć i bez ściągnięcia tych łap nie damy rady go wyciągnąć. On tutaj nie ma żadnych wycieków, ale jeśli chcemy ściągnąć mechatronikę, no to to jest podstawa. Bez tego nie damy rady ściągnąć mechatroniki, bo będzie się opierało na tym plastiku, który jest w środku. Tutaj zrobię tak, że najpierw odkręcę te śruby, które trzymają yy, tą gumę. No i spróbuję podnieść lekko skrzynię za tą tutaj część. Jeśli się uniesie, wtedy będę odkręcał dopiero tą łapę całą skrzyni. Widać, że gumy się lekko podniosły, także skrzynia trzyma się tutaj na tym, na tej krawędzi. I teraz odkręcę te wszystkie śruby cztery od łapy I zobaczymy, co tam dalej będzie trzeba.
Podstawa ściągnięta. Ja ją pokażę. Musiałem wykręcić jeszcze jedną gumę z racji tego, że tutaj wadziło mi tutaj to, więc no innej opcji nie było. Teraz dostęp do tego plastiku, którego, który musimy wyciągnąć, jest łatwiejszy, ale jeszcze tutaj obowiązkowo, tak mi się wydaje, że jeśli znajdę taki klucz, wykręcić tutaj trzeba tą łapę, żeby był no, łatwiejszy dostęp. Tutaj dla ułatwienia sprawy T pięćdziesiąt pięć można odkręcić. Do góry jest jeszcze śrubka, nakrętka trzynastka. Ja sobie odkręcałem to takim kluczem jakby, o, trzynasteczką. No i wracając, cztery takie śruby mamy do odkręcenia tutaj i po drugiej stronie to samo, tu i tam wyżej.
I dobra, i tutaj cała ta podpórka została ściągnięta. Tutaj tak to wygląda. O, w ten sposób. I teraz mo- możemy mieć, no w zasadzie mamy dostęp tutaj do tej mechaty, no do tej wtyczki do mechatroniki. Tutaj właśnie to jest ta, tutaj to pokrętełko, które musimy przekręcić w górę i możemy śmiało wyciągać mechatronikę.
Wtyczka, w zasadzie obudowa wtyczki została wyciągnięta. Tutaj mam za pomocą takich szczyp-, szczypcy. No i tutaj to jest właśnie ta cała część, która jest wciskana. Pamiętajcie o tym, żeby wyciągnąć całą tą obudowę tej wtyczki, musi być wysunięte, wysunięty tutaj ten plastik w dół. On teraz jest wysunięty maksymalnie w dół, jego się wciska do góry i on ładnie sobie wchodzi. Teraz sekwencja odkręcania. Korzystajcie z tego dokumentu, który jest na oficjalnej stronie Z F. Ogólnodostępny jest. No i kolejność wykręcania śrub, jak i przykręcania jest taka sama, z odpowiednią siłą, taka, jak, taka jaka jest w instrukcji. Po ściągnięciu mechatroniki ukaże się nam, ukażą się te uszczelki, które Wam potem pokażę, nowe jak i stare. Zobaczymy, czy one się w ogóle zużyły, czy są zużyte, czy było to potrzebne. No jak widać, tutaj cały czas z tej mechatroniki kapie. Tutaj naprawdę dużo oleju zostanie wymienionego, jeśli nawet tą samą mechatronikę ściągniemy, bo w środku mechatroniki też jest olej.
Pamiętajcie też tutaj o tym mechanizmie. Ja mam aktualnie ustawione na P, na parking. No i w takiej pozycji tutaj musimy, musi to być. I przy wkładaniu z powrotem mechatroniki musi być w tej samej pozycji, bo wtedy będziemy mieli powiedzmy P, a tutaj będzie ustawione na D. Odkręcając generalnie całą tą mechatronikę, ja mam jeszcze parę śrubek do odkręcenia, są, jest dziesięć takich długich śrub. Oczywiście musimy wszystkie zakupić nowe, da się je w serwisie kupić, więc bez problemu. I trzy takie malutkie, te trzy małe wchodzą tutaj, reszta te dziesięć wchodzi tu. No zależne, zależy od, od jakiego, jaki typ skrzyni macie. No ja akurat mam tutaj trzynaście śrub, wy możecie mieć dziesięć, ale to też chyba y, zależne jest od y, typu skrzyni. Dobra, mechatronika ściągnięta. E, tutaj są te właśnie gumki, o których mówiłem. Tutaj będzie trzeba je wyciągnąć takim specjalnym urządzeniem, dajmy na to. Ja właśnie taki sobie haczyk wy-, wynalazłem. No i tak samo tutaj tą gumkę. <clears throat> Generalnie mechatronika po odkręceniu tych trzynastu śrub, ona tak jakby trzyma się tutaj na tym, nie wiem, gdzieś tutaj albo po prostu tutaj na tym bardzo dobrze się trzyma. Troszeczkę trzeba ją poruszyć i ona sama zejdzie. Te trzynaście śrub wystarczy do tego, żeby ją ściągnąć, wyciągnąć. I tutaj jest właśnie mechatronika, tak wygląda od, od góry. Tutaj też dużo oleju właśnie jest. E, polecam też wytrzeć to wszystko, przetrzeć taką szmatą, która nie zostawia żadnych opiłków. Jeśli takie nie macie, po prostu to zostawcie. Uszczelki wymienione. Tutaj kolejność jest tak, jest yy, długa, średnia i dwie yy, małe. Proponuję, żebyście zrobili to w taki sposób, yy, że wyciągacie jedną i wkładacie drugą. Yy, nie wyciągajcie wszystkich naraz, bo potem się coś pomiesza i włożycie nie w to miejsce, w, w miejsce, w którym powinna być długa, włożycie krótką i potem będzie problem z wyciągnięciem, bo ta uszczelka się potem nie będzie nadawała. Generalnie tutaj to jest ta uszczelka, którą długa. Ona, dobrze, że ją wymieniłem, ponieważ jest tak krucha. Nie jest, to nie jest to samo, co tutaj ta uszczelka, którą wkładałem. Ja tak samo tutaj ta.
Jest zamieniona, wymieniona na nową. Teraz będę wkładał mechatronikę. Generalnie procedura dokręcania tak jak z kartki i potem wlewamy olej. Pamiętajcie, że żeby dokonać całą procedurę zgodnie z serwisem zalecanym przez firmę, przez producenta, musimy posiadać komputer diagnostyczny, żeby odczytać temperaturę oleju w skrzyni. Jeszcze jedna uwaga na temat tych uszczelek. One, jak, jak wyciągniecie mechatronikę, one będą wciśnięte do środka. E, tutaj te są lekko, wys-, lekko wystają i tak powinno być. One potem, jak przyjdzie mechatronika, mechatronika je docią-, dociśnie i będzie tutaj wszystko dobrze uszczelnione. Mechatronika jest w trakcie składania. Każda śrubka po osiem milimetrów. Zaczynamy od tej, która jest zgodnie z schematem. Pamiętajcie, żeby tutaj wpasować odpowiednio, odpowiednio tutaj to, żeby jakby ten bolec, który chodzi przód tył, wszedł w to. Tutaj w to. I wtedy, tak jak macie skrzynię na P, tak będzie działać to wszystko z powrotem. Proponuję tutaj też, żebyście sobie to przetarli. Ja to zrobię zmywaczem do hamulcy. I tak tutaj to wszystko po wlaniu oleju będzie z powrotem zanurzone, więc nie powinno tutaj się nic stać. Cała mechatronika na miejscu. Każda śruba przykręcona z siłą osiem niutonometrów. trzynaście śrub. Powtarzam to któryś raz. Teraz zaczynam, będziemy montować tutaj tą stronę, jak i tutaj całe, całą tą tutaj obudowę tego. Po zamontowaniu tutaj, e, tych wszystkich łap i no, wszystkich rzeczy, które tutaj brakują, e, opuszczamy podnośnik, e, tutaj i będziemy montować miskę. Następnie po zamontowaniu miski, e, wlewamy no tyle, ile się da, e, poprzez e, korek, znaczy no, otwór w, w, wlewowy. E, następnie działamy zgodnie z procedurą.
Przy montażu tutaj tego gniazda musicie zwrócić uwagę na, na tą rzecz, która jest tu. To musi wejść dosłownie, no jakoś tak musicie sobie ucelować.
<clears throat> Bo tam jest taki klips, taki wyżłobienie w tym miejscu gdzieś i to musi dokładnie w taki sposób wejść. Możecie mieć lekki problem z włożeniem tutaj tego klipsa. Po włożeniu tego ja musiałem to lekko postukać, żeby to weszło na swoje miejsce. Także teraz zaczynamy wkładać łapy. No i pamiętajcie też o wtyczce, żeby ją wpiąć tutaj. Mocowania skrzyni już na swoim miejscu. Po montażu mocowania skrzyni zabieramy się za miskę z, wraz z filtrem. Pamiętajcie o przykręcaniu zgodnie z procedurą, tak jak jest w instrukcji. Krótko mówiąc, po prostu na krzyż dziesięć niutonometrów. Miska dokręcona na miejscu. Jeśli chodzi o schemat, z którego korzystałem, jest to ten po prawej stronie dokręcania. Zacząłem od tej, od tej śruby, nie, przepraszam, od tej, od tej śruby zacząłem, potem druga i na skos.
Dobrze, teraz po wlaniu oleju do miski y, uruchamiamy silnik. Tyle, ile da radę wlać. Uruchamiamy silnik. Następnie na włączonym silniku uzupełniamy olej. Następnie zakręcamy śrubę, wyłączamy silnik i tutaj y, działamy dalej zgodnie z procedurą. Y, czyli tak, my będziemy korzystać z wariantu B. Uruchamiamy silnik, pozostawiamy włączony silnik na obrotach jałowych. Następnie wybieramy pozycję R, D, no i trzy sekundy na każdym biegu, pierwszym, drugim, trzecim, czwartym. Utrzymujemy to przez trzy sekundy. Następnie aktywujemy blokadę parkingową na P. No i tutaj jest nam potrzebna, potrzebny komputer diagnostyczny w celu sprawdzenia temperatury, ponieważ rozgrzewamy silnik do około trzydziestu do trzydziestu pięciu stopni. Następnie odkręcamy śrubę wlewową. No i tutaj są dwa warianty, tak lub nie. Jeśli olej wycieka, no to idziemy wariantem tak. Jeśli nie wycieka, to idziemy wariantem nie, czyli albo dolewamy, albo nie dolewamy. Finalnie kończymy tutaj na, na punkcie, w którym odczekujemy, aż temperatura oleju przekładniowego będzie wynosiła czterdzieści stopni. Temperatura oleju przekładniowego nie może być wyższa niż pięćdziesiąt stopni. Tutaj zrobimy sobie bezpiecznie, tak jak tutaj jest w wariancie B naszym, czyli trzydzieści pięć stopni. Odczekamy, aż osiągnie trzydzieści pięć stopni. Następnie zaczekać, aż otwór wlewowy będą
Z, aż z otworu wlewu będzie wyciekać, aż będą wyciekać pojedyncze krople. Zamknąć śrubę wlewową, wyłączamy silnik, no i koniec procedury.
Pierwsza procedura została zakończona. Weszło osiem litrów do skrzyni. Z korka zaczęło się wylewać, na, ruchu, na uruchomionym silniku zaczęło się wylewać. Zakręciłem, zgasiłem silnik i teraz druga część procedury wygląda tak, że procedura dalsza wygląda w następujący sposób. Przełączamy po wszystkich biegach do czwartego na trzy sekundy. Następnie utrzymujemy, każdy, no w zasadzie każdy bieg utrzymujemy po trzech sekundach na trzy sekundy. Następnie włączamy P yy, i czekamy, aż temperatura skrzyni osiągnie, oleju w skrzyni osiągnie trzydzieści stopni, trzydzieści pięć. Odkręcamy śrubę wlewową i teraz czy na odpalonym silniku wylatuje yy, olej, czy nie. Jeśli tak, yy, no to czekamy, aż stan się, no to co ma wylecieć, wyleci, jeśli nie, do, dolewamy. Następnie odczekujemy do momentu, aż temperatura osiągnie czterdzieści stopni w skrzyni. No ja tutaj zaczekam sobie do trzydziestu pięciu i następnie zakręcamy śrubę wlewową i wyłączamy silnik. To i, i to by było na tyle. Cała procedura będzie wtedy zgodna z serwisem. Teraz tylko odczekam, aż temperatura w skrzyni osiągnie trzydzieści stopni. Odkręcam śrubę wlewową i sprawdzam, jaki jest stan oleju. Jeśli olej będzie wylatywać, poczekam, aż zleci. Jeśli nie będzie, doleję. No i tak się zakończy procedura. Pamiętajcie, żeby przykręcić śrubę wlewową na trzydzieści pięć niutonometrów. Patrząc na procedurę, tutaj niby jest czterdzieści stopni, ale tutaj wyżej jest napisane, żeby, że mój wariant to jest czterdzieści stopni, trzydzieści pięć, więc ja poczekam, aż osiągnie trzydzieści pięć stopni i przerywam procedurę. Generalnie z korka troszeczkę kapało, więc yy, uważam tak jak, że jest dobrze, tak jak yy, tutaj jest napisane w procedurze, więc yy, zaraz podsumowanie. Podsumowując, yy, korek dokręcony na trzydzieści pięć niutonometrów, nie ma żadnych wycieków, weszło, generalnie starczyło te osiem litrów, zostało mi dwieście mililitrów, więc możecie też się zaopatrzyć w taką ilość. No generalnie nie pokazywałem tutaj różnych rzeczy typu wlewanie, ponieważ była to walka z czasem, z racji tego, że mam tylko nabierkę dwustu mililitrową, nie chciałem przekroczyć temperatury tych trzydziestu pięciu stopni, dlatego zrobiłem to jak najszybciej bez nagrywania. Ale wydaje mi się, że tutaj na, nalewanie nie jest jakąś trudną czynnością, więc z tym akurat sobie poradzicie. To by było na tyle.